Oto Tabaluga, dzielny Tabaluga, zuch i chwat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy, nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Nasz mały Tabaluga, on zawsze sobie radę da. Zły bałwan chce zamienić w śnieg, co tylko wokół trwa. Lodowe kule wystrzeliwuje, by czynić zło sposoby zna. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam aż hen do gwiazd i między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam.
Miły gość.
Trochę na lewo.
Jest w lewo. O, jak to miło dokuczać innym.
Ciut wyżej.
Jest wyżej.
Uwaga! Ognia!
Tę chwilę lubię najbardziej. Ognia!
Znowu zaczynają!
O nie!
Ojej!
A!
Nie daruję ci, Arktosie!
Dlaczego on nam to robi?
Bo jest zły, oto przyczyna.
Ale jak nakłania innych, żeby czynili zło?
Niektórzy się go boją. Natomiast pozostałym wyrządzanie zła sprawia przyjemność.
<laughs> Trafiłem ją, trafiłem! Widzieliście, jaką ma minę?
Tak, świetna zabawa, zróbmy to jeszcze raz. Mogę krzyknąć ognia.
Później. Najpierw uczcijmy mój celny strzał. Jakubie, przynieś moje odświętne lody. Zwykłe mleczne na taką okazję jak ta. Przynieś mi jakieś egzotyczne, niezwykłe, podniecające.
O jakim smaku?
Zaskakującym.
A jeśli nie trafię, panie, w twój gust?
To ja ciebie zaskoczę.
O!
Hmm? A, atmosfera niegodziwości działa na mnie relaksująco.
O! Uważaj na to, co robisz, durny kucharzu.
Wynoś się z mojej podłogi. Dopiero co ją czyściłem pół roku temu.
Jego wysokość życzy sobie lodów. Podaj je.
Sam je sobie podaj, błaźnie.
O!
Zamrażarka jest pełna lodów czekoladowych. Ha, ha, ha.
O rety. On woli coś innego.
O, naprawdę? Nasza maleńka ropuszka nie lubi już czekolady?
O! Ropucha? Nasz czcigodny przywódca ropuchą? O, może właściwie i ma coś z ropuchy. Chociaż bardziej z hieny, albo...
Zamknij się już, krętaczu. Powiedz lepiej, jakie to mają być lody.
Powiedział zaskakujące.
<laughs> Dobrze, już ja go zaskoczę. <laughs> Z drogi! <laughs> Ryba. <laughs> Burak. <laughs>
O!
Curry w proszku. Musztarda. <laughs> Majonez.
O, fuj.
Z pozdrowieniami od kucharza. Oto bomba Atyli. O!
Nieciekawy smak. A jaki by mi odpowiadał? Coś, czego nie jadłem.
Owoce byłyby dla ciebie najzdrowsze.
Nie cierpię rzeczy, które są zdrowe.
Ale podobno owoce przedłużają życie. Pomyśl, ile krzywdy moglibyśmy razem wyrządzić, gdybyś...
Teraz cię rozumiem. Leć pędem do szklarni i przynieś stamtąd wszystkie owoce, jakie znajdziesz.
O, tam jest tylko jedno jabłko, wasza oziębłość.
A więc udaj się do rajskiej doliny. Mianuję cię nadwornym złodziejem owoców. Musisz się jakoś przebrać.
O, <laughs> uwielbiam przebieranki.
Pośpiesz się, nie lubię tracić czasu. Idziesz kraść, cymbaleń, a nie do pożaru!
Zobaczmy, co to jest. A to? O, rety. W tym na pewno nikt mnie nie rozpozna.
Skończ te błazeństwa! Czekaj. Już wiem. Błazen.
O, muszę zdjąć te buty. O!
Nie będziesz musiał kraść owoców. Dadzą ci ich tyle, ile zdołasz unieść.
Szkoda, bo ja tak lubię kraść. O, już nigdy tego nie zdejmę.
Dobrze, ładnie w tym wyglądasz.
To co mam robić?
Bądź cicho i słuchaj. Czy jesteś w stanie to wszystko zapamiętać?
Tak.
Jakubie, jeśli nie wrócisz na czas, nie przychodź wcale. Możesz iść prosto do sali chwały.
Chodźcie, dzieciaki. He? Chcecie pomagać?
Zapraszam, zapraszam! Tylko jeden pokaz! Najzabawniejszy na świecie Boppo, wasz klaun!
W porządku? Nic ci się nie stało?
O, to jeszcze nie koniec! Czas na dowcipy. Pytanie, czym się różni mieszkaniec Rajskiej Doliny od budyniu? Każdy budyń jest lepszy! <laughs> Oto następna zagadka. Kto w Rajskiej Dolinie wygrał konkurs piękności?
Ciekawe, co teraz powie. Słuchamy, kto wygrał konkurs piękności w Rajskiej Dolinie?
Kto? Nikt! <laughs>
Co to za klaun? Wynoś się! Do domu! Wracamy cię! Wynoś się!
Daliście się nabrać!
Skąd ja znam ten kaczy chód? Jakub! Stój! Szybko biegnie, jak na pingwina.
Co to?
O! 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 O!
O.
O!
Ojej.
Powiedz, jeśli zjem tonę lodów owocowych, o ile dłużej będę żył?
W przybliżeniu wiele lat.
A gdybym zjadł 10 ton?
10 ton. Da ci to o wiele lat więcej, plus minus tydzień.
Świetnie! Przez tyle lat mógłbym nieźle nadokuczać. <laughs>
Tabaluga ocalił ci życie!
Zauważyłem, ale nie rozumiem, dlaczego to zrobiłeś. Przecież jesteśmy wrogami.
Życie nie ma ceny, a to, że mieszkasz w Lodolandii, nie przeszkadza w przyjaźni.
Tak, tylko że ja nigdy nie miałem przyjaciół. Nie wiem, jak się do tego zabrać.
<laughs> Sądzę, że to wcale nie jest trudne.
Powinieneś spróbować, warto.
Chyba nie warto. Nie zostanę tu na tyle długo, żeby się o czymś przekonać.
O czym mówisz?
Jeżeli zaraz nie wrócę, Arktos mnie zamrozi. Tymczasem Arktoplan jest w kawałkach.
Zreperuj go.
Nie umiem. Nawet nie wiem, od czego zacząć.
Grzebciu, ty jesteś majsterklepką.
Mogę spróbować, ale to zajmie bardzo wiele czasu.
Nie martw się, ja tymczasem zajmę się Arktosem.
Co ci z tego przyjdzie?
Nic. Ty wpadłeś w kłopoty, a my chcemy ci pomóc.
I jeszcze nigdy nikt mi nie pomagał. Jakie to miłe uczucie.
Miło jest również pomagać innym. <laughs> Chcesz spróbować?
Czemu nie? Niczym nie ryzykuję.
<laughs> Nie jest taki zły jak na Lodolandczyka.
O, bez wątpienia. Dobro jest zaraźliwe, tak jak zło.
Popatrz, to cud! Ciekawe, czy i Arktos mógłby się tak zmienić.
Żeby poruszyć to serce z lodu, trzeba o wiele więcej cudów.
Wpadasz w ostatniej chwili. Zdejmuj to głupie przebranie.
<clears throat> Nie mogę. Jest za ciasne. Co za dzień. Aż chce się wyjść i rozdawać szczęście.
Jeszcze jedna taka bzdura i umyję ci dziób mydłem. Gdzie moje owoce?
Nie przywiozłem ani jednego.
Co? Nawet maleńkiego kawałeczka?
Kradzież jest nieuczciwością.
Jakubie, nie zamrożę cię tylko dlatego, że lodowy klaun nie wyglądałby godnie w sali chwały.
Dobry uczynek. Wierzyłem, że potrafisz. Kto wie, co by się stało, gdybyś spróbował się zmienić.
Zupełnie mi ciebie zepsuli w tej przeklętej rajskiej dolinie. Przynieś to jabłko ze szklarni i zanieś je kucharzowi. Chcę dostać moje lody natychmiast. Idź!
Tak, panie. I życzę ci dzisiaj wiele szczęścia.
Uchu, czy wyczuwasz w naszym pałacu ten powiew uprzejmości?
O tak, to cudowne, prawda?
O nie, mam tego dość!
Rety. Dzień dobry panom.
Nie zbliżaj się, Jakubie, to niedozwolone.
Macie odpowiedzialną pracę. Pięknie wygląda, moje gratulacje. A jedna uwaga. Lepiej nie przycinajcie zbyt często gałęzi. Jabłoń tego nie lubi. Pokażę wam. Widzę, że ziemia jest gliniasta. Dlaczego nie dorzucicie trochę kompostu?
Co?
Chodź do mnie, jabłuszko. Ale tu upał. Nie przemęczajcie się. Miłego dnia!
<laughs> Weź jedną rybę. Tak, szczyptę soli. I <laughs> teraz pieprz. <laughs> Jedną miarkę wody. To proste. Jedną szklaneczkę wody. <laughs>
Czy jest tu ktoś?
Ejże, zmykaj z mojej kuchni.
Ty jesteś kucharzem?
Nie, zdaje ci się, jestem świątecznym drzewkiem.
A, widzę, że zamarzła ci woda w kranie.
Zamknij dziób i przestań wreszcie bulgotać, dobrze?
Działa.
Jakubie, jak to zrobiłeś?
To proste, <laughs> kiedy się na tym znasz.
Ale jak?
Cóż, <laughs> mam swoje sposoby.
Nie, przecież pingwiny tego nie potrafią.
Z jednym wyjątkiem. To sztuczka.
Co się stało, że mi pomagasz?
Bo cię lubię. Proszę, Arktos chce jabłkowe lody. Nie śpiesz się. Cześć!
Cześć, dzięki, Jakubie.
<laughs> Nie podglądaj.
O. O.
Wspaniale, brawo, brawo.
Nie wiem, co powiedzieć, prócz dziękuję.
Szczęśliwej podróży!
O, wystarczy, wystarczy, dziękuję, bo nie zdołam oderwać się od ziemi.
Szczęśliwej drogi, Jakubie.
I nie ulegaj już nigdy kaprysom Arktosa.
I żadnych dowcipów o rajskiej dolinie, obiecuję.
Do zobaczenia, żegnaj.
Nie zniosę tego dłużej. Oszaleję, słyszysz ich?
Cóż, mnie się to raczej podoba.
Zaraz zaczną opowiadać sobie dowcipy. W naszym kraju nikt nigdy nie okazywał radości. Poradź mi, co mam robić?
Cóż, ciesz się razem z nimi.
Nigdy. To sprawka Jakuba. On zaczął to wszystko. Jakubie, rozkazuję ci przyjść!
Tak jest, Arktosie!
Straż! Zamknijcie go!
A ja nie pozwalam, wielmożny bałwanie.
Nie pozwolimy, nie zgadzamy się.
Spróbuj tylko dotknąć mojego kumpla, a zobaczysz, co ci zrobię. Chodź, przekonamy się.
<laughs>
Przecież Jakub jest... Jakub?
Co?
Jakub? A klaun?
Ja! Mam cię! A cóż to?
Ja przyjechałem.
Jak? Kiedy? Gdzie? Jak?
Dla ciebie. Nie bądź taki, Arktosie, mój dobry przyjacielu, i rozchmurz się.
Pewnie znowu chcesz mnie pouczać, wiem to!
Nie miałem takiego zamiaru, ale tak się składa, że mam fascynujące informacje na temat miłości, życzliwości, wspaniałomyślności, wspólnoty, troskliwości, ciepła.